Dziś, 1 sierpnia, zaczynam wycieczkę z wiercipiętami PTTK w Kamieniu Pomorskim do Troszyna.
Wiem to.
Czarni, nie wiem.
Czekaj, niech przyjdą. Niech przyjdą.
Co to za pomnik?
Pamiętacie ten pożar tego budynku domu socjalnego, co był?
Tak, tak. No. To ten budynek.
To jest ten krzyż i to są wszystkie ofiary wyszczególnione na nim. Imiona wszystkich ofiar, które zginęły.
A ten budynek to ten jest?
Tak, to jest to, no. Znaczy nie, tu stał.
Nie, a tu stał.
Tu stało, to stało, to ten.
Aha!
To się spalił budynek, 23 ofiary śmiertelne były tego pożaru, no.
Socjalnego.
Socjalnego, to są wszystkie imiona ich wyszczególnione, nie? I tak mniej więcej sylwetki są tak wyrzeźbione trochę.
Aha, czyli budynek socjalny stał tutaj.
To jest to, co ten, to jest to prawdopodobnie ta podmurówka, co jest ten, co zostało z niego do
Mhm. Rozumiem.
Chcesz zdjęcia?
Dobra, no to rób. Dobra, no wstajemy do zdjęcia.
Pamięci 23 ofiar pożaru budynku socjalnego w dniu 13 kwietnia 2009 roku. Wieczny odpoczynek racz dać im, Panie.
Ostatnie pytanie.
A tutaj mamy stację pomp.
Lubię takie stare, mają duszę. No. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej.
Zabytkowe, nie?
To nadal działa. Nie dość, że zabytkowe, to jeszcze działające.
O, ale piękne.
Słychać, jak maszyny chodzą. A teraz idziemy polną drogą.
O!
O, z kotkiem. Kotek z nami idzie.
Zmiana przewodnika!
Mamy przewodnika mamy, tak, kotka.
<laughs> Chodź, Kiciuś!
O, jak zasuwa. Na wzgórze wiatrówka.
Goń Marka! Goń Marka! <laughs>
<laughs>
Ty, Kazik, zrób zdjęcie wyślij Mirkowi!
Czy przewodnik?
Zmiana przewodnika.
Jako ciekawostkę mówię, że kot nadal za nami, czy z nami idzie. Już parę kilometrów minęło. A to młody kotek.
<laughs>
Nie straszyć kotka!
Ha! To wale! Tak, Chrząszczewska, co żeś mówił. To jest po drugiej stronie ta wyspa.
To jest Wyspa Chrząszczewska?
Tak, no ta.
Te białe drzewa?
Białe są zniszczone przez kormorany.
Aha, ale to jest Wyspa Chrząszczewska.
Chrząszczewska, no. No.
No to ciekawe.
No bo zobacz, to z mojej mapy tak wynika, że masz, tu jesteśmy mniej więcej.
Aha.
A to jest ta zatoczka i to jest ta wyspa. No bo tu nic innego nie ma po drugiej stronie. Bo za daleko, żebyśmy mieli ten, nie?
Zaraz, bo nie widzę.
Co?
O teraz. I w którym to miejscu mniej więcej?
Tu gdzieś jesteśmy.
Tu. Okej, dzięki.
No. Także mówię.
Tu nadal mamy Wyspę Chrząszczewską. Nadal ją widać. Zeszliśmy ze wzgórza Wiatrówka i idziemy teraz wzdłuż cieku wodnego, żeby przejść na drugą stronę.
Tak jest.
Idziemy wzdłuż dolinki tego cieku wodnego, tam ze wzgórza Wiatrówka i idziemy tutaj wzdłuż aż do przejścia, które jest 200 metrów dalej. Tutaj zasypano przepust kamieniami i teraz wszyscy muszą przejść po tych kamulcach, co nie będzie łatwe.
Trzymaj.
To jesteśmy w Skarkowie. Proszę, tu nadal jest studnia. Oj, nie mogę ostrości zrobić. Nie wiem, czy widać. A tutaj mamy piękny dom, odnowiony, ze strzechą, ze słomy. No wygląda ekstra. Jesteśmy w Dusinie nad Dziwną. O, nie ma wejścia! A to kiepsko. No, w każdym razie widzimy rzekę Dziwną. Dziwna, kto jak woli. A tam w oddali jest Dusin, o którym później opowiem. Jesteśmy w Dusin, Dusin, co ja jestem Dusinem? W miejscowości Sybin. Po raz pierwszy wspomniana w 1288 roku. W 1311 roku Jeno Hermanus de Sibin. Na przełomie wieków XIV i XV wieś w posiadaniu rodu von Steinwehr, która w 1404 roku odsprzedała część wsi miastu Wolin oraz wolińskim cystersom. Kolejnym właścicielem jest Kurt von Muckerwitz, który zostaje wymieniony w 1419 roku jako właściciel wsi.
<clears throat> Teraz tak. Od 1411 jako patron miejscowego kościoła wymienia się rodzinę von Fleming, która od około 1500 roku jest w posiadaniu wsi, a sam majątek należał do nich do 1945 roku. W 1628 roku we wsi trzy majątki rycerskie, wszystkie należące do rodu von Fleming. <clears throat> I do 1939 roku właścicielem majątku był porucznik Richard von Fleming, a dobra obejmowały 539 hektarów gruntów. A tu mamy kościół w Sibinie. Możemy go zwiedzić w środku.
Tak? A bo będzie psykać. Widzisz?
Nie będzie. A teraz idziemy w kierunku miejscowości Obromino. Jesteśmy w kolonii Rozwarowo. A to taka ciekawostka, jest samochód Ochotnicza Straż Pożarna Rozwarowo. I stoi sobie na polu. <laughs> Teraz jesteśmy w Rozwarowie. I tu mamy piękną strzechę, budynki ze strzechy. Oczywiście jest to nowe budownictwo w starym stylu. Bardzo proszę.
Idziemy niebieskim, czy kurczę idziemy tą drogą?
A tu mamy pięknego konika.
No. Aleś ty piękny.
No źrebaczek.
Wszystko co małe to...
Tutaj mamy opuszczony pałacyk w Troszynie. Dalej idziemy sobie do stacji. Jesteśmy już w Troszynie. Czekamy sobie na pociąg, na przystanku i czekamy na pociąg. Pa, pa.